Przed nami siedemset dziewiętnasty odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Ayse zbeszta Ferita za to, że ją oszukiwał. Nana znajdzie się w tarapatach. Yaman odkryje, że kiedy go nie było, nagrała mu wiadomość z wyznaniem. Zobacz, co jeszcze wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa. Dziedzictwo, odcinek siedemset dziewiętnasty w piątek, siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie siedemset dziewiętnastego odcinka serialu Dziedzictwo. Nana postanawia pościć w intencji Yusufa. Niestety mdleje, a Yaman zawozi ją do szpitala. Wieczorem w rezydencji odbywa się uroczysta kolacja dziękczynna. Po posiłku Yaman odkryje, że Nana nagrała mu rozpaczliwą wiadomość, kiedy go nie było. Ayse jest wściekła na Ferita, że grał na jej uczuciach. W odwecie informuje go, że wraca do Korei. Będzie zaskoczona, kiedy Ferit się jej oświadczy. Zobacz, co się wydarzy w kolejnych odcinkach. Zdjęcia publikujemy w galerii.